Cześć, z tej strony Tom Gac, witam Cię na moim kanale YouTube. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak podrywać dziewczyny w klubie i nie tylko, ponieważ takie właśnie pytanie dostałem od jednego z moich subskrybentów, a konkretnie od Bartka w zeszłym tygodniu, a więc postanowiłem oczywiście nagrać na ten temat odcinek i dzisiaj na ten temat udzielę właśnie odpowiedzi na całe Twoje, Bartku, pytanie. Jeśli to oglądasz, no to bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i jeśli Wy również chcecie zadać mi jakieś pytanie, chcecie, żebym się wypowiedział na ten temat, no to piszcie w komentarzach swoje pytania, a ja na nie w swoim czasie oczywiście odpowiem. Ok, zanim przejdziemy dalej, to jeśli chcesz być na bieżąco z moimi materiałami, które tutaj udostępniam, no to zasubskrybuj kanał. Oraz jeśli chcesz czegoś więcej niż to, co daję na YouTubie, to możesz pobrać bezpłatny kurs Zainteresuj ją sobą. Kurs na co dzień był sprzedawany za 99 zł, teraz jest bezpłatny. Link do niego możesz znaleźć w opisie pod tym wideo. Podajesz tam swojego maila i tym samym zapisujesz się na newsletter, na mój newsletter i zapraszam Cię do bezpłatnej grupy wsparcia również na Facebooku. Ok, dobra. A teraz przechodząc do naszego tematu, naszego odcinka, jak podrywać dziewczyny w klubie. Przede wszystkim w klubie musisz się wykazać dużo większą pewnością siebie niż wcześniej, niż w życiu codziennym. No bo wiesz, w klubie to jednak jest tak, że faceci są podpici i tam też jest dużo facetów bardziej odważnych niż byłoby w rzeczywistości. Więc ty, żeby się wyróżnić na tle innych mężczyzn, musisz pokazać się z jeszcze bardziej pewniejszej strony niż oni. No bo nie ukrywajmy, jeżeli podejdziesz do dziewczyny w taki nieśmiały sposób w klubie, gdzie jest szum, gdzie jest głośno, gdzie jest alkohol, gdzie jest impreza i tak dalej, to dziewczyna cię nawet nie usłyszy, a już na pewno nie mówiąc o tym, żebyś wzbudził jakiekolwiek w niej zainteresowanie, tak? Musisz naprawdę pokazać się z takiej większej pewności siebie. Jak możesz do niej podejść, zagadać? No przede wszystkim musisz to zrobić w taki zaskakujący sposób. Przykładowo, możesz do niej powiedzieć, że świetnie wyglądasz, ale te buty chyba nie pasują do twojej kreacji. Albo jeśli na przykład widzisz, że dziewczyna jest znudzona, na przykład jej koleżanka się całuje z innym facetem, albo po prostu jakaś dziewczyna siedzi sama na przykład w telefonie, to podejdź do niej i zagadaj. Cześć, widzę, że się chyba troszeczkę nudzisz, ja też aktualnie czekam na znajomych, więc chwilę ci mogę potowarzyszyć, ale zaraz będę musiał uciekać. Tak, żeby też pokazać z jednej strony, że tutaj jakby nie jesteś jej jakimś wybawicielem, że się jej przymilasz, tylko że po prostu z dobrej woli, bo akurat też czekasz na swoich znajomych i że też po prostu chcesz tutaj się z nią powiedzmy tam zapoznać, tak? Żeby też nie pokazać się z takiej właśnie potrzebującej strony, jak już powiedziałem. Ja też kiedyś podszedłem do dziewczyny w klubie, kiedy do takich dwóch dziewczyn właściwie tańczyły bardzo fajnie i powiedziałem do nich coś w stylu: wiecie co, fajnie tańczycie, naprawdę robicie szał, ale mi jakoś wasz taniec nie podchodzi. One się w ogóle zdziwiły, w szoku, zaczęły jeszcze bardziej dęsić, jeszcze bardziej zaczęły tańczyć, że tak powiem, w moim kierunku, no i jakoś tam fajnie z nimi się ta relacja potoczyła. Ale nawet równie dobrze możesz podejść do dziewczyny i ją do siebie przyciągnąć w ten sposób, jak już pokazywałem na jednym filmiku. Podejść do niej, złapać ją tutaj za rękę, przyciągnąć ją do siebie. Albo możesz powiedzieć, słuchaj, tak patrzymy na ciebie z kolegą i się zastanawiamy, co trzeba było powiedzieć, żeby cię poderwać, tak? I coś w tym stylu. Chodzi o to, żeby ten tekst, który do niej mówisz, był zaskakujący ją i żeby był bezpośredni. Najlepiej sobie pomyśl, co by powiedział przeciętny facet w klubie, żeby podejść i zagadać do dziewczyny.
Pomyśl nad tym i zrób dokładnie na odwrót. Zrób coś, co ją całkowicie zaskoczy, coś, czego się po prostu nie spodziewa i też staraj się nie przymilać, bo jeśli będziesz się zbyt bardzo przymilał i postawisz ją od razu na piedestale, no to ona też nie będzie z tobą po prostu zainteresowana, będziesz takim samym facetem jak wszyscy. Okej, i przechodząc właśnie do dalszej części pytania Bartka, jeśli już udało Ci się z nią jakiś tam kontakt, mam tutaj karteczkę, żeby o niczym nie zapomnieć, jeśli już udało Ci się z nią jakiś tam kontakt, relację nawiązać i na przykład zaczynasz z nią tańczyć, no to nie tańcz w nieskończoność, bo wielu facetów robi tak, że już jak załapie jakiś fajny kontakt z dziewczyną, to zaczyna z nią tańczyć w nieskończoność. I widzisz, nie o to chodzi, żeby tańczyć z dziewczyną w nieskończoność, bo jak będziesz z nią tańczył w nieskończoność, to ona się w końcu tobą znudzi, no bo ile można tańczyć? I jeszcze co innego, jak będziesz w tym tańcu dawał jej emocje, ale jak ty będziesz z nóżki na nóżkę przeskakiwał albo jakieś jej cały czas robił obrociki, to ona się prędzej zwymiotuje niż się tobą zainteresuje, bo się po prostu jej to znudzi. Jeżeli już tańczysz, to staraj się eskalować dotyk, złap ją pod udo, złap ją nawet za tyłek, obkręć ją ze dwa razy dookoła własnej osi, przyciągnij ją do siebie, oddal ją od siebie, przyciągnij ją do siebie, żeby ona trochę na ciebie nachodziła, żeby w tym tańcu były emocje, podnieś ją nawet, za tyłek ją złap podczas tego podnoszenia, obkręć ją, wiesz, tak ją weź tak w dół. To naprawdę fajnie działa. Dlaczego? Dlatego, bo wtedy powodujesz w niej dużo więcej emocji niż podczas takiego zwykłego tańca z nóżki na nóżkę, który jej się po czasie znudzi. I okej, dalsza sprawa jest to, żebyś właśnie, tak jak już powiedziałem, nie tańczył w nieskończoność, bo jeśli tak będziesz robił, że będziesz tańczył w nieskończoność, to jej się to w końcu znudzi. Staraj się zmieniać miejsca, potańcz z nią chwilę, pójdź do baru na drinka, pójdź do jakiegoś, na palarnię, powiedz jej, czy pójdziecie zapalić sobie, nie? Czy coś takiego, nawet jeśli nie palisz, nawet jeśli ona nie pali, albo chodź, czy pójdziemy sobie na taras się przejść. Chodzi o to, żeby po prostu cały czas coś się działo, żeby cały czas coś robić, żeby to nie było dla niej takie nudne. Bo tak jak mówię, jeżeli będziesz z nią tylko rozmawiał, to ona się znudzi. Jeżeli będziesz z nią tylko tańczył, to też się znudzi. Musisz cały czas dawać jej nowe bodźce emocjonalne, żeby była cały czas tobą bardziej zainteresowana. I ważne jest też to w podrywie w klubie, szczególnie właśnie kiedy jest alkohol, kiedy jest głośna muzyka, kiedy jest impreza, kiedy są inni faceci, kiedy jest duża konkurencja, żebyś wyróżniał się na tle innych, żebyś cały czas szedł z relacją do przodu, żeby twoja relacja nie kończyła się na tym, że zabrałeś ją do tańca i z nią sobie chwilę potańczysz. Tylko tak jak mówię, eskaluj dotyk, złap ją za tyłek, w pewnym momencie ją pocałuj, pewnie, zdecydowanie, nie przejmuj się tym nawet, że ci się odsunie, czy ci się nie da pocałować. Z reguły nawet jeśli ci się odsunie i nie da ci się pocałować, to przy następnej próbie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ci się da pocałować, ponieważ po prostu na początku nie była jeszcze tego gotowa lub nie była tego pewna, ale po czasie wzbudziłeś w niej na tyle emocji, że będzie tym po prostu zainteresowana. Więc to jest ważne, żebyś po prostu cały czas szedł do przodu z tą relacją, żebyś nie stał w miejscu, bo jeśli będziesz stał w miejscu, to ona się w końcu znudzi tą relacją. No i jeśli po prostu ona, jeśli widzisz, że jest zainteresowana tobą, no to najlepiej wyjdź z klubu, zabierz ją po prostu gdzieś do siebie, czy wproś się do niej. Tam Bartek zapytał o to, co zrobić, jeśli Nie masz własnego lokum, a jesteś w innym mieście, ani nawet nie masz samochodu, do którego mógłbyś się zabrać. No słuchaj, ja Ci to tak naprawdę nie odpowiem tak jednoznacznie. Jeśli chcesz z dziewczyną przeżyć jakąś fajną, upojną noc, no to bez zaplanowanej wcześniej logistyki, bez zaplanowanego jakiegoś miejsca, do którego będziesz mógł ją zabrać, ewentualnie, bo zawsze możesz się wprosić oczywiście do niej, ale jeśli nie będziesz miał takiego miejsca awaryjnego, do którego możesz się udać, to też nic z nią niestety nie działasz. Oczywiście zostaje też jakaś zabawa w plenerze, ale też w takich sytuacjach dziewczyny nie są zawsze skłonne zrobić nie wiadomo ile, no więc też musisz jakby to wziąć pod uwagę, więc jak nie masz jakiegoś lokum czy miejsca, gdzie możesz ją zabrać, no to musisz ogarnąć tak, żeby to lokum czy miejsce mieć. Nie ma na to tak naprawdę żadnego jakiegoś złotego środka. Po prostu. Jeszcze a propos całowania, jeżeli już z dziewczyną zacząłeś się całować i eskalujesz właśnie te całowanie, ten dotyk, eskalujesz w ogóle waszą znajomość, to też pamiętaj, żeby się nie całować w nieskończoność, bo jeżeli tak samo będziesz się całować w nieskończoność, czyli no cały czas po prostu się będziesz z nią całować na jakiejś loży czy gdzieś, to jej się to również po prostu znudzi. Staraj się właśnie, tak jak mówię, cały czas zwiększać poziom jej zainteresowania, pocałuj się z nią, kiedy już widzisz, że jest naprawdę zainteresowana, zacznij ją dotykać, zacznij właśnie eskalować jeszcze bardziej ten dotyk i w pewnym momencie zaproponuj wyjście z klubu, żeby cały czas coś się w tej waszej relacji działo. Bartek również zadał pytanie, jak się ubrać do klubu, żeby tam się spodobać dziewczynom, czy coś tego typu. Ja tak to przynajmniej zrozumiałem. Nie ma czegoś takiego, jak się ubrać, żeby się bardziej spodobać dziewczynom do klubu. Tak naprawdę jednej dziewczynie spodoba się, jak jesteś ubrany, drugiej się zupełnie nie spodoba. Każda dziewczyna ma indywidualny gust, tak samo jak tobie się nie podoba każda dziewczyna. Podobają ci się dziewczyny tak ubrane, a nie tak. I nie możesz w ogóle się tym przejmować, jak się w ogóle ubrać, jeżeli ty na pierwszym miejscu stawiasz to, że myślisz o tym, jak się masz ubrać, żeby się dziewczynom podobać, to coś jest z tobą nie tak, nie powinieneś w ogóle myśleć w tych kategoriach. Ty masz się ubrać tak, żebyś ty się dobrze czuł i tak, żebyś po prostu dobrze wyglądał, żebyś ty się sam ze sobą czuł dobrze, a reszta pójdzie dalej. Tak naprawdę nawet jeśli nie potrafisz podejść do dziewczyny, zagadać, jeśli nie masz tej pewności siebie, jeśli nie potrafisz eskalować tej waszej znajomości, nie potrafisz ją na przykład zaprosić i wyjść z nią z klubu, to jakikolwiek ubiór, jakikolwiek strój nic ci zupełnie nie da. Musisz to jakby sobie wziąć pod uwagę i o tym zapamiętać. Ok, myślę, że odpowiedziałem, Bartku, na Twoje pytanie i tak jak powiedziałem, jeśli ktoś z Was również chce zadać mi pytanie, no to piszcie w komentarzach, a ja na te pytania w swoim czasie oczywiście odpowiem. I jeśli materiał uważasz za wartościowy, no to subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek. No i widzimy się w następnym wideo. Zapraszam Cię do dwóch wideo, które zaraz się tutaj pojawią. Cześć!